Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Jumping Pet Simulator i dzisiaj będziemy robili szalony opening za dwieście sześćdziesiąt osiem trylionów. No i generalnie nazbierałem tą kaskę na, słuchajcie, Heaven. Jeżeli ktoś by pytał, gdzie najlepiej jest zbierać kasę, no to na autojumpie, nawet jak nie macie mm, generalnie tutaj tego pasika, czekajcie, bo się pogubiłem, tutaj nie macie pasa na Better Auto Jump, który jest co sekundę, no to nawet jeżeli macie na przykład V I P-a, to dowiedziałem się, że V I P ma dwadzieścia procent więcej coinów, dwadzieścia procent więcej diamentów i minus jedną sekundę na autojumpa, czyli ja mam autojumpa co dwie sekundy. Znaczy wiecie, że postać mi skacze co dwie. Ym, Generalnie ona chyba tak podstawowo co trzy skacze, no a jak kupicie sobie jeszcze tego Game Passa, to macie co sekundę, czyli dosłownie co chwilę skaczecie po chmurkach i to jest najlepsze miejsce od Heaven na bok, macie takie najlepsze miejsce po prostu do farmienia, więc tutaj polecam po prostu się dostać i no i nawalać mega dużo coinów. Oczywiście ja już tutaj mam też nakupione sporo mm, tych peciszków, pokupowałem. Oczywiście trading na Discordzie, na Discordzie ją mało widzowie, tam można sobie tradować, ja właśnie tutaj kupuję te wszystkie pety za gemy, bo gemów mi dużo wpada, no i całkiem spoko to jest szczerze, także tutaj wiecie, to możecie sobie ogarnąć, jak nie macie za bardzo z czego, ba-, za bardzo wam nie dropi, to możecie sobie za gemy kupić nawet za jakieś dziesięć M gemów, też byście mogli coś pewnie kupić, jakiegoś tam w milionach, y, peciszka, pewnie tak, pewnie ktoś by wam sprzedał, dużo osób handluje, więc zapraszam, to taka też mała reklama tutaj, bo generalnie serio, mega jest ten trading na Discordzie i on działa, tak jakbyście pytali, no to dużo osób się traduje. No jesteśmy już w piekle i widzowie, teraz w tym momencie powinienem założyć wszystko z lakiem, mam też Hellhounda z lakiem i pewnie Hellhoundy mi polecą, ale najbardziej liczę na to, na Skullheada, tutaj macie go takiego ostatniego, to jest taki z czaszką ziomek, albo ten baciszek, nie? Albo nietoperz powinien nam polecić, także widzowie koniecznie zostawcie łapę w górę, suba i walnijcie czołem w dzwona, bo koniecznie musimy trafić tutaj takiego nietoperza, nie? No jak go nie trafimy, to totalna lipa, to ja wtedy jestem no, nobem totalnym. Także tak, bierzemy moje U W K-ty, które mają, no nie mają jakoś mega dużo laka, ale mają go sporo. I wiecie co? Wydaje mi się, że powinienem w końcu się za to wziąć i zrobić, żeby one miały, no miały troszkę tego laka, bo tu, tu mam jeszcze Hellhounda fajnego, dobra, chodź tu, od razu półeczkę zakładamy, piętnaście procent, no nie jest to dużo, powinienem mieć same dwadzieścia pięć takie U W K-ty na przykład, o tutaj, takie powinienem mieć ich mnóstwo, bo tak naprawdę już wam pokazuję, najlepiej sobie zrobić team na lak właśnie w Temple, albo tutaj, słuchajcie, te, te za bilion, za bilion to jest całe nic dla mnie tak naprawdę, tylko to wymaga tego czasu, ja na pewno się za to wezmę, bo będę chciał mieć dwadzieścia pięć procent laka na każdym peciszku, czyli osiem razy dwadzieścia pięć, także widzowie, no będzie go naprawdę dużo. No i wtedy będzie na pewno jeszcze lepiej będą szły te openingi, więc na następny to na pewno już będę miał całą ekipę dwadzieścia pięć procent luck, ponieważ, y, jak macie te pety najlepsze, no to warto, żeby tam były gemy albo coiny, ale jak macie na przykład lucka albo macie na expa, to nieważne ile milionów mocy ma peciszek, no to tak naprawdę macie jeszcze na all, ale to, to generalnie ciężko trafić. I tak, jak macie expa i laka, no to warto po prostu sobie nawet na najsłabszych to zakładać, bo wtedy i tak expicie dobrze, nie? Na przykład na otwieraniu jajek sobie expicie, także ode mnie taka porada. No i generalnie albo tutaj, albo w tym dungeonie na początku. Nie wiem, dlaczego nie mam tutaj T P K, ja cały czas mi on ginie, w sensie wiecie, mam go, później go nie mam, no i tak cały czas mi ucieka ten T P K. Nie wiem dlaczego i co się tu dzieje, no ale coś się ewidentnie, widzowie, dzieje. Tylko że ja tędy chyba nie przejdę, bo... A jednak przejdę, dobra, no to fajnie. Bo tak, tutaj, o, teraz mam dungeon, no dobra, w końcu, jakby troszkę się to baguje. I za sto milionów, widzowie, no to dla mnie to jest nic, po prostu otwierałbym to w nieskończoność. Możemy sobie w sumie spróbować otworzyć, nawet teraz, może nam dropnie jakieś dwadzieścia pięć albo dwadzieścia, więc troszkę poczekamy, podropimy i może uda nam się złapać jeszcze jakiegoś na opening, tak mi się wydaje. Bo wiecie, sto milionów w porównaniu do jednego tryliona to jest naprawdę nic, co nie? To jest naprawdę całe nic. Co nam tutaj dropło? Na przykład pięć procent, o, piętnaście procent widzowie, pięć procent, no to wszystko będę usuwał, bo to słabe jest. Powinienem mieć dwadzieścia albo dwadzieścia pięć, bo najmniej mam tutaj, słuchajcie, piętnaście, no więc tutaj po prostu, no trzeba będzie nabić tą ekipę i ja na pewno ją zrobię. No ale dzisiaj, nie przedłużając, widzowie, trzymajcie kciuki, bo będziemy otwierali te jajca. Oczywiście odpalamy potkę na laka. Pamiętajcie, że te potki możecie sobie ogarnąć z chestów, które macie na respie, na V I P ie też macie i generalnie jak też sobie, no, no, no z jakichkolwiek tutaj, że tak powiem, czynności właśnie tych chestów możecie to ogarnąć, także to się opłaca. O, i widzowie, mam dla was jeszcze kodzik, mam dla was mega kodzik, który jest nowy, to jest dwanaście, dwunasty, nie wiem, dwunasty maj ja mówię, <laughs> ale dwanaście maj, po prostu, tak jak tutaj widzicie, nie wiem jak to tam wypowiedzieć dokładnie, ale dobra, klikamy i macie za to pięć ka gemów, pięć ka coinów i po dwa, po dwie potki do każdego tutaj zestawu, czyli dwa luck boosty, dwa gem boosty i dwa coin boosty. To jest nowy kodzik, więc jak używaliście wszystkie inne, no wszystkie inne to jest ich bardzo dużo. Wiem, że Yoshi często podaje w filmach, więc możecie sobie obczaić jakiś film, wiadomo. A tutaj macie nowy, to jest zupełnie nowy. Jak jeszcze nie ogarnialiście z tego kodu, no to, to macie kodzik. No i w tym momencie robimy opening. Zobaczymy, jak dużo nam wypadnie. Mamy całkiem dobrą ekipę pod laka, mogłoby być lepiej, czyli dwadzieścia pięć w każdym albo dwadzieścia minimum. No ale dobra, lecimy pierwsze i lecimy na auto hatchu. I mamy bata pierwszego, dobra, ej, no, no to oddało, <laughs> no to wiecie co, jakby bałem się, że w ogóle nie będzie, ale jednak Hellhounda mamy, no pigliny to są mega słabe, ale pigliny na Golden mają, słuchajcie, mam jednego chyba tutaj, trzysta pięćdziesiąt jeden, no może mieć też więcej, wiadomo, Silver Heaven Phoenix, Phoenixy są mega, siedemset, to ja to będę musiał je kupić albo zrobić. Golden Piglin, znaczy zrobić, no nie będę otwierał jajek, bo lepiej w piekle otwierać. Piekielne jajka są najlepsze, widzowie, po prostu. Dobra, otwieram z wami, bo tak naprawdę te tryliony bardzo szybko mi tutaj spadną. Za chwilkę to troszkę tutaj sobie sam ogarnę. Hellhoundzik, dobra. Mamy pierwszego bata, to jest mój pierwszy bat w karierze. Ból, no to... No nawet go nie chcę w sumie, wiecie, bo to nie ma sensu. Nie wiem po co go tutaj... Powinienem sobie od razu go skasować, no bo to nic nam za bardzo... No ewentualnie dobra, mimo wszystko go zostawię, wiecie dlaczego? Bo on chyba też ma...
Każde jakby pety z dungeonu mają jakieś boosty, więc zostawmy, bo może tam wleci dwadzieścia pięć procent luck i wtedy będę go sobie używał do otwierania jajek. Także no powinienem jednak brać wszystkie na razie i sobie zaraz je posegregujemy, usuniemy te, które są słabe, no i w sumie tyle, więc otwórzmy do końca. Dobra widzowie, zbliżamy się do końca otwierania i mamy już sześć batów, jeżeli dobrze policzyłem, więc naprawdę dużo, bo zrobimy sobie silver siódmy. Dobra, i naprawdę oddaję ten luck, w sensie luck boost, potka i dodatkowo ten team, który mam, to wyobraźcie sobie, co by było, gdybym ogarnął sobie team z dwadzieścia pięć procent luck każdy. No to wydaje mi się, że będzie naprawdę oddawało. Także zdejmujemy i teraz lecimy do przerabiarki, mówiąc krótko, do naszej ulepszarki i zobaczmy, ile taki nietoperz, oczywiście mam go teraz do indeksu też, także mega, mega fajnie. Do indeksiku wpadł piętnaście procent coiny, no ale sto M to mało siły w porównaniu tutaj, co nie? Więc musimy mieć koniecznie w golden, ale żeby zrobić go w golden, no to łatwo nie będzie, bo ja nie będę chciał ryzykować i bardziej chcę pójść pod to, żeby po prostu dawać ich pięć, no bo jak dam ich po prostu mniej, no to na pewno mi nie siądzie. Zaufajcie mi, ja nie mam farta, widzowie, naprawdę tak mi to nie siada. dwieście dziewięćdziesiąt pięć, więc jak ulepszymy bata na golden, to powinien mieć, mieć takie sześćset chyba? No to jest legendary, to też jest legendary, to może tak sześćset pięćdziesiąt? W sumie nie wiem. W sensie, nie wiem, jak bardzo go wybije, nie? W sensie, jak dużo to da. Nie wiem, jak dużo będzie w Golden Bacie, ale w każdym razie robimy sobie tutaj s-, też w sumie te Hellhoundy i możemy spróbować tego bata jednego na czterdzieści. Wiedzia-, wiedziałem, widzowie, mówiłem, także dlatego ja właśnie zbieram zawsze pięć peciszków, bo dosłownie mnie ta gra nienawidzi. Jak robię sobie, a jak zrobię jednego, okej, failed, a jeszcze jednego, to się pobawię troszkę, trzy próby, no i widzicie, widzowie, także nie ma moim zdaniem sensu. W sumie te pigliny powinienem sobie zostawić i zrobić, zostawić tylko te, które mają fajne bonusy. Także nie będę ich przerabiał, sprawdzę sobie bonusy, ogarnę ten temat i wtedy będziemy wiedzieli, co dalej. Mam na Silver Hellhoundy, czy mogę jednego zrobić na Golden? Oj, chyba mogę. Oj, mogę, dobra. I co nam wypadnie w nim? W sumie to nie wiem, zobaczymy. Chyba gemy, bo tego nie miałem. Jak założę best, okej, tak to wygląda. Czyli mamy dwa Hellhoundy. Wydaje mi się, że powinienem wam też coś rozdać w sumie. Tu mamy tego Silver, wydaje mi się, że sobie to odblokuję. I teraz tak, zablokuję wszystkie, które mają jakiś fajny bonus, co nie? No tutaj to wiadomo, że je zablokuję, żeby ich przypadkiem tutaj nie przekręcić. To są moje, których używam, po którymi skaczę. Pikoki mam golden, widzowie. Jak chcecie, to piszcie niki w komentarzach. Jak na was trafię gdzieś na serwerze, to wam rozdam. No albo ewentualnie będę rozdawał na jakichś odcinkach. Nie wiem, dajcie znać, jak wy, jak wy to widzicie. Powinienem rozdawać wchodząc na serwery publiczne? Chyba fajnie by było, co nie? Jakbym tak wchodził po prostu i rozdawał randomowym widzom. Także też by było okej chyba. Dobra, ja sobie obczaję te pigliny już tutaj prywatnie. Jak będzie jakieś dwadzieścia procent laka albo coś takiego, to oczywiście sobie zostawię. No na gemy i coiny to po prostu przerobię, ale jak będzie jakiś lak, to powiem wam cztery all, ok, pięć procent, no nie oddaję, patrzcie, pięć, pięć, same piątki, dziesięć, Tutaj pięć, no słabo, ból dziesięć i ten ból w ogóle jak to się wymawia. W każdym razie, no nie za bardzo tutaj oddało chyba, to sobie je przerobię. No i w sumie, widzowie, jeżeli chodzi o moc moich petów na ten moment, to sześć przecinek cztery biliona. A ostatnia osoba w rankingu na trzydziestym miejscu ma sześć przecinek pięć biliona. Ja w jajkach dalej jestem jedenasty, tu jestem trzynasty, także no cóż, no muszę się wbić jeszcze w pet damage i będzie fajnie. Także ja wam dziękuję za obejrzenie tego giga openingu. Do indeksu też mi wpadły nowe rzeczy, także fajnie, zobaczcie Silver Bat, jeszcze Golden i tutaj Golden te wszystkie rzeczy. O matko, jeszcze ten Skullhead, oj, bardzo bym go chciał. Albo Grim Reapera w sumie musiałbym kupić od ludzi. Czekajcie, gdzie to jest? A, chodzi mi o tego tutaj, albo Blobfisha. Albo Robuxy wydać, też jest sprawa. Nie no dobra widzowie, dziękuję wam za obejrzonko, w każdym razie do usłyszonka i cześć siemanu.